Siema, z tej strony Blutwi, dzisiaj będziemy otwierać siedemdziesiąt pakietów Apex. Sobie tam trochę dokupiłem, no bo uznałem, dobra, nagramy sobie taki jedyny opening, no taki raz na moim kanale, więcej zbytnio nie będzie, bo nie chcę wydawać na tą grę kasę, tak jak mówiłem. No i co? Czekamy, czy może w końcu dropnie Heirloom. Więc zostaw łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem za to, że poświęciłem no moją trochę kasę na to. Bez względnego przedłużenia lecimy z pierwszym pakiecikiem. Więc co nam wypadnie? Szary, niebieski, szary. Tak trochę średnio. No, tak trochę słabo. Lecimy dalej. I niebieski, szary, szary. Ajajaj. Łuk. Ach, słabo trochę z tym łukiem. Dobra, kolejny pakiet. O, legenda! Co to będzie? Co to będzie? I... Skórka D R dziewięćdziesiąt dziewięć. Serio? Jak już mam reaktywną, no. <laughs> Niebieski, niebieski, szary. Egzekucje by się najbardziej przydały. I emotki. Naj-, najbardziej tą drugą emotkę Wraith potrzebuję. <laughs> Tą nową legendarkę, co dodali. O, epicki. Czyżby skórka, czy holospray? Ramka do Lifeline. O, ubieramy. Lecimy dalej. Szary, niebieski, szary. Jak marnie te pakiety. Proszę Heirloom, proszę Apex. Naprawdę tak chcę Heirloom. Błagam was, E A. Heirloomek piękny. <laughs> Szary, szary, niebieski. No to nie jest Heirloom zbytnio. Tak se. Lecimy dalej. Szary, szary, u, złoty. Co to będzie? Dam, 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 dam. Skórka do Watson. Akurat nie mam. Ubiorę. Dziękuję jej, chociaż no, przyda mi się ta skórka. O, epicki. Tam, dam, dam, dam. Co to? Ach, skórka D R dziewięćdziesiąt dziewięć, którą nigdy nie użyję. Kocham jej. <laughs> Niebieski, niebieski, niebieski. Trzy razy niebieski. Mm, tak se. Lecimy dalej. Uuu, epicki. Co to będzie? Dalej. O, kryształy rzemieślnicze. Ach, kryształy rzemieślnicze. To mi się najbardziej przyda, bo zawsze można coś skraftować. Ja mam już z tysiąc trzysta, no. Znaczy dwa tysiące trzysta. No i kolejne główienko, które mi się nie przyda. O, ramka do magii mi się przyda, bo nie mam żadnej zbytnio. Takiej fajnej, no bo tam jedna jest tam stopą salwo. No i nadal nic. No Heirloom E A. Where is Heirloom? Where is Heirloom? No. O, odzywka do Pathfindera, ale to później sprawdzę, nie będę tracił na to czasu. Kolejne. Dum, nic. Ech. E A. Poza do krypto. Chyba nie mam żadnych dobrych poza do krypto, ale... Nie, mam fajną taką ułożoną do ramki. Tutaj nie ma nic. Skórkę D trzysta jeden mam. Taką z czwartego sezonu, więc ta mi wystarczy. U, epic. Co to będzie? Holospray do Fuse'ego. Czekaj, weźmy sobie, zestartujmy. Heirloom, błagam, E A, Heirloom.
Where is Heirloom? <laughs> Czemu mi Heirloomu nie chcą dać, no? To za uparta gra. No i nic. Nie ma ciekawego. Ale gówna są w tym, no kurwa, no tak słaby, słaby opening, no. Myślałem, że pierwszy opening, no. Dałem wam kasę E A. Zasługuję na coś <laughs> lepszego. A nie na jakiś szary, szary, o, fioletowy chociaż. Emotka? Nie, ramka do... Uuu, Revenanta. Nie mam. Lecimy. Kolejny pakieciki. Nic. Ciekawe ile by... O, tam była ramka do aż. Ale dobra, już mniejsza z nią. Nic ciekawego. No, Heirloom, where is Heirloom? Heirloom. Alternator, nie dzięki. Ja liczę na Heirloom, no bo, bo już trzy lata gram w tą grę, nie? I <laughs> do tej pory nie dostałem Heirloomu, no. Ale gówna lecą z tych pakietów, no. Już czterdziesty piąty pakiet, czy czterdzieści pięć pakietów zostało. U, legendarka. Proszę, emotka do Wraith. <laughs> Serio? Nie no, dobra, kryształy rzemieślnicze są lepsze. sześćset kryształów rzemieślniczych. Wow. Ramka do Fuse'a, mam ramkę do Fuse'a, nie potrzebuję. Szary, szary, niebieski. Tutaj, co dostaniemy? No i kolejny pakiecik, co to będzie? Uwaga! Legendarka. U, czyżby proszę, motka, no naprawdę. I ramka do kogo? Fuse'a. O, chyba ubiorę. Ale potem sprawdzę. Hej, lum, hej, lum, hej, lum. No epicki. Ech, jej. O, emotka do Bangalore. Przyda się. Dobra. Lecimy dalej. Epicki. Nie ma. Kolejny pakiet. Nie ma nic. No hey Lum, where are you? Dalej. U, legendarka. Co to będzie? Uwaga. A, ramka do Pathfindera. Dobra, potem sobie sprawdzę, do czy będzie mi pasowała. Nie chcę tracić na to czasu teraz.
Nie, szary. W sensie szary, fioletowy, tfu. I kryształy rzemieślnicze. dwieście kryształów rzemieślniczych, o ile się nie mylę. Mylę, mylę. <laughs> Niebieski, niebieski, szary. Nadal nic. Nic ciekawego, no. Do Sira chyba tam była. I nic. Gdzie jest Heirloom? Ja muszę do gwarantowanego chyba czekać, nie? Co za Apex? Co za Apex? Co za Apex? Co za Apex? <laughs> Dwa różne słowa. Perfect English. <laughs> Nie no. No kurde, no hello, E A. Please give me heirloom. Ja pierdzielę, to jest tak stresujące. Otwieranie tyle pakietów, a nawet heirlooma ci nie dropnie, nie? Bo ja mam... O, legendarka, bo ja mam z czterysta czterdzieści pakietów, więc już powinien mieć gwarantowany... Uuu, skórka do magii. Gwarantowany heirloom. Ale no, zobaczymy, jak to z tym wyjdzie. Nadal nic. Ech, dwadzieścia dziewięć pakietów. Już mnie trochę zaczyna to powoli przerażać. Uuu, legendarka. Teraz chyba lepiej, o wiele lepiej pakiety idą. Skórka do Pathfindera. No niestety nie użyję, bo mam tą skórkę z tą fajną animacją, ten Pathfinder Agent. <laughs> Nasz agencion jeden. No i nic ciekawego znowu, no. Kurde, no. Jej, please give me heirloom. Ech. Ty wiecie, jak mi serce bije? Że ciągle szary, szary, niebieski, a heirloomu brak? No halo, heirloom. Powinno być w grze wyświetlane, ile ma się tak naprawdę otwartych pakietów. To byłoby fajne. Powinno w zakładce pakietów pokazywać, ile mieliśmy otworzonych pakietów. Albo nie wiem, no gdziekolwiek pokazuje, no. Żeby wiedzieć, a nie tak to bawić się ze stronami, czy tymi Apex Calculator, czy jakoś tam była taka strona. No i nadal gówno. Nic ciekawego, no. Gibi. Serio. Nic ciekawego. No kurde, no. dwadzieścia pakietów już będzie. dwadzieścia pakietów. Epic. Epic. Kryształy rzemieślnicze. dwadzieścia pakietów. Ostatnie dwadzieścia pakietów. No kurde, no heirloom. Gdzie ty? Szary, niebieski. Znowu kryształy? Nie. Skórka to by dwadzieścia dwadzieścia. Boże. No nie no. Taką skórkę dostać. Nic. Teraz.
I nadal nic, no. No i nadal jakieś gówno, zawieszka. No, lootboxik. Nawet tak tej zawieszki nie użyję. Niebieski, niebieski, szary. I mnie to zaczyna przerażać, że nie dostanę heirloomu, nie? Zostało czternaście pakietów. Jest niewielka szansa. Ale strach w sercu jest. Jest strach. Boję się, że nie dostanę heirloomu, nie? Ja się załamę. Niebie fioletowy, no. Follow me. Nie dzięki, Wraith, nie o to mi chodziło. Nic. I nic. No halo. Proszę, Heirloom. Proszę, Heirloom. Proszę, Heirloom. Proszę, Heirloom. Proszę, Heirloom. Proszę, Heirloom. No. I ej. I ej. I ej. Please. Proszę, Heirloom, no. Nadal nic ciekawego. Nadal pierdółki. Heirloom. Nadal nic. Heirloom. Epic. Nie chcę Epika, ja chcę Heirloom, no. Do magii. Nie. Ostatnie pięć pakietów. Heirloom. Proszę. Ty, no co jest? Ja zaraz uduszę jej. No gdzie ten Heirloom, no? Halo? Ej, no, gdzie ten Heirloom? Przecież już mam gwarantowany. Ej, ale śmieszne. Heirlooma nie dostanę. No nie mów, że Heirlooma nie dostanę. Jak ja mam gwarantowany już pięćsetny pakiet, nie? No nie, no to jest śmieszne. <laughs> Weźcie. Ja pierdylę, nie, no to jest po prostu żenada, nie? Dobra, chujowy opening to był, nie chcę go. Ech, i ej, nie lubię cię. No dobra, mamy jeszcze dziewiętnaście pakietów, może Heirloom w końcu dropnie. Proszę, błagam. O, do Fuse'a. Co to jest? A nie, to jest do magii. Dobra, myślałem, że to do Fuse'a. Heirloom, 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 heirloom. Po co mi złoto? Znaczy nie no, złoto lepsze. Uuu, kryształy rzemieślnicze, bardzo dobrze. Dalej. Heirloom, heirloom, heirloom. I nic. <sighs> Heirloom?
Szary, szary, niebieski. Ciekawe. Heirloom. <laughs> Nic. Fioletowy. Holospray, emotka. Holospray do e, Horizon. Nadal nic. No, znowu Epic. Do Wingmana. Nie, dzięki. Proszę, Heirloom. Jest! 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 Heirloom! W końcu! O tak! O tak, kurna! Tak jest! Ja pierdolę. W końcu! Mamy to! Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Jak nie wiedzą, jak wiedzą, Blutwi. <laughs> Sklep z pamiątkami. Kunai. Nie kup, nie kup, otwieram tak tych pakietów, bo wiecie. E, będą się marnować. Kunai. Czyli Kunai na pewno tak, Kunai. Jest! Kunai w końcu. W końcu to mam. Nie no, jak to mnie cieszy. <laughs> Kunai. Poczekaj, poza. Nieustraszony. Jest! Tyle lat czekania. Tyle lat czekania. Lecimy znaleźć z kolejnymi pakiecikami i na końcu zobaczymy Heirloom. No i kolejny pakiecik, kurna, nie mogę, jestem po prostu przeszczęśliwy, że udało mi się w końcu Heirloom dropnąć. I nic. Ja pierdzielę. Nic. Słabiutko. E, skin do aż niepotrzebny mi. Mam karnetowy. <laughs> Taki trochę son jest. Jezu, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem za to, że mi się udało Heirloom dro- O kurde. Za to, że mi się udało Heirloom dropnąć. Jak coś, to przepraszam, jeżeli jest za głośno czy coś, ale mój mikrofon jest taki trochę czuły na głośność i mógłbym się troszkę wypruć, ale przepraszam was za to bardzo. Ale jest. Nie mogę się przestać cieszyć, naprawdę. O, ile do magii dostałem. Ja pierdzielę. O tak, o tak, o tak. I nadal beznadziejne rzeczy. I cyk, cyk, cyk. Nie ma. Ty, ale teraz tak dostać drugi Heirloom, to byłoby coś. To byłoby coś. Może by mi się w końcu E A od-, odpłaciło za te trzy lata, nie? Może by mi się w końcu odpłaciło. Ja pierdzielę. Tak jest. No, tyle czekania na to. Nie, jakaś tam holospray była, ale dobra, już mniejsza. Tyle czekania na ten Heirloom. Tyle czekania. Jezu. Tyle czasu minęło. O, Epic. Co tu Epic nam da? E, skórka do Horizon. Mam karnetówkę z dziesiątego sezonu.
W końcu Heirloom. No i ostatni pakiecik, co nam da? Może legendarka? A, nie. Śmieszne byłoby, gdyby Heirloom. Więc no, lecimy na strzelnicę zobaczyć mój pierwszy w końcu Heirloom, no. No i oto jest Heirloom! Czekajcie, muszę tylko zrobić jedną rzecz. O, dobra, teraz jest lepiej. Ja pierdzielę. Tylko nie wiem, jak się nadal kręci, nie? O, tak się kręci. Na chwilę stop. Teraz wiem, jak się kręci Heirloomem i to nie jest tak, że trzeba używać cały czas animacji, tylko po prostu trzeba przytrzymać shifta albo mieć ciągle włączonego auto sprinta, jakoś tak było, nie pamiętam. I po prostu kręcić tym właśnie animacją, włączać animację i się tak będzie właśnie kręciło, więc teraz już wiem, wcześniej nie wiedziałem. Jak coś, to nagram kiedyś poradnik na to, dla, jako w sensie polski poradnik, bo nigdzie nie widziałem, żeby był jakiś polski, więc dla Polaków można nagrać, o. Ale to jeszcze czasu potrzebuję. Miłego oglądania dalej. <laughs> Nie, tak się chyba nie kręci. Dobra, jeszcze nie wiem, jeszcze muszę to ogarnąć, nie? Ona sama kręci nożem, ty, dobre to jest. I teraz uderzenia. Jest Heirloom w końcu. Czekaj, może... Nie, czułość nie mam wyższej. Ja pierdzielę. Na to czekałem. Od trzech lat na to czekałem. Od trzech lat, ludzie. Od trzech. Aby w końcu dropnąć ten Heirloom do Wraith. Szkoda, że nie ma tak więcej animacji do niej, ale i tak dla mnie, w sensie z Heirloomów, nóż do Wraith wygrywa, no. O, jeszcze nie trafiam, nie? Super. Nie no, jeszcze muszę się nauczyć Heirloomem grać, nie? Tylko nie umiem kręcić Heirloomem. Jest, w końcu. <laughs> Nie mogę się przestać cieszyć, naprawdę. W końcu się, w końcu się stało, jakby ujmując to, na co czekałem i nie mogłem się doczekać, naprawdę. Jednak chyba ten opening będzie najlepszy. Tamten Wraith no był wkurzeniem trochę, bo siedemdziesiąt pakietów i nic, ale te jednak dziesięć, aż dziewiętnaście uratowało dupę. W końcu. <laughs> Kurde. Więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie subika, łapkę w górę. E, troszkę poszło z tym. Evencik jak naprawdę bardzo fajny. W sensie evencik, tfu. Yy, pakiety, otwieranie pakietów, opening pakietów. Jak najbardziej bardzo fajny. Spodobał mi się, dużo było legendarnych rzeczy, nie powiem. Epickich, dużo kryształów rzemieślniczych i pójdzie to na event prawdopodobnie, jak będą fajne skórki, więc do usłyszenia, na razie i hejo.